Gmina Nowa Ruda ma ogromny potencjał turystyczny. Od lat turyści coraz chętniej odwiedzają nasze tereny. Jestem przekonany, że odpowiednia promocja gminy, zarówno na szczeblu krajowym, jak i międzynarodowym, będzie miała wpływ na zwiększenie popularności naszego terenu. Przygotowywanie stoisk promocyjnych gminy we współpracy z przedsiębiorcami z branży turystycznej podczas targów o ogromnym zasięgu niewątpliwie pozwoli ugruntować pozycję gminy Nowa Ruda na mapie turystycznej. Doskonałym rozwiązaniem jest również współpraca z miastami partnerskimi i wzajemna promocja swoich miejscowości poprzez udostępnianie na stronach internetowych przewodników turystycznych, wywieszanie w miejscach publicznych banerów promocyjnych. W ostatnich latach na popularności zyskał karawaning. Gmina Nowa Ruda nie oferuje pól kempingowych. Ja planuję stworzenie takich miejsc. Jestem przekonany, że cieszyć się one będą dużym zainteresowaniem. Planuję budowę oraz oznakowanie ścieżek i tras rowerowych oraz budowę single tracków. Doświadczenie gmin posiadających rozbudowaną sieć takich tras pokazuje, jak dużym zainteresowaniem cieszą się takie atrakcje i jak wielu turystów chętnie odwiedza takie miejsca. Przedsiębiorcy z branży turystycznej w ostatnich latach borykali się z wieloma problemami. Okres pandemii, inflacja, wzrost kosztów zatrudnienia i wiele innych. Uważam, że władze gminy powinny udzielać im pomocy, chociażby poprzez zwolnienia z opłat miejscowych. Poza tym, jak już wcześniej wspomniałem, wspólny z gminą udział w wydarzeniach promocyjnych i kulturalnych, opartych na ogólnych i przejrzystych dla wszystkich zasadach pozwoli zwiększyć zainteresowanie usługami i produktami oferowanymi na rynku turystycznym. Na terenie gminy jest wiele obszarów z potencjałem turystycznym, które obecnie są zaniedbane. W miejscach takich można stworzyć atrakcje dla wszystkich grup wiekowych. Planuję budowę pump tracka, tyrolki czy parku z tężnią solankową. W gminie Nowa Ruda funkcjonują kluby sportowe i stowarzyszenia. Chciałbym we współpracy z nimi wzbogacić ofertę turystyczną, chociażby poprzez organizację tematycznych wymian młodzieży czy udział w przejazdach offroadowych. Kluczem do sukcesu będzie skuteczna komunikacja atrakcji, jakie oferuje gmina Nowa Ruda, połączona z wysoką jakością usług turystycznych. Realizacja powyższych inicjatyw wymagać będzie nie tylko zaangażowania lokalnych władz, ale również współpracy z lokalnym biznesem, organizacjami pozarządowymi oraz mieszkańcami. Warto również skupić się na zrównoważonym rozwoju turystycznym, który będzie respektował naturalne i kulturowe dziedzictwo gminy.